Siemanko, z tej strony Squllowski, witam was już w drugim odcinku serii Margonem Versus. Dzisiejszym moim gościem będzie też mało aktywny youtuber, zarządca świata Hades i potężny wojownik, czyli Rednote. Zanim jednak zaczniemy, chcę przypomnieć, że jeżeli ta seria ci się spodobała, to koniecznie zostaw łapkę w górę, subskrypcję oraz zaproponuj w komentarzu, kogo kolejnego chciałbyś tu zobaczyć. A my już zaczynamy. Okej, a więc widzimy się teraz z Note już w gierce. Siema Note.
Witam bardzo serdecznie wszystkich.
Chciałbyś coś o sobie powiedzieć?
Z tej strony Rednote, jestem znany głównie z fajnego notyfikatora na miksach i z tego, że prowadzę świat prywatny Hades.
No to co, no to chyba zaczynamy z pierwszym naszym wyzwaniem, znaczy kurde, wyzwaniem, z rundą pierwszą oczywiście. Runda pierwsza będzie podzielona na dwa openingi. Pierwszy z nich to będzie opening mieczyków strzelby, a drugi opening serc z Marlot. I zasada jest bardzo prosta. Unikat to jest jeden punkt, heroik to są 3 punkty, a legenda to jest powiedzmy, że knockout. Pasuje ci tak?
Knockout od razu? Co ty chcesz być znokautowany po pierwszym sercu? No dobra.
No, zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. <laughs> No dobra, no więc co, no to chyba idziemy teraz na szelbę.
Zasady.
Dobra, i kto zaczyna? No, niech gość z odcinka zacznie. No to ty lecisz pierwszy i tak na przemian będziemy to otwierać.
No dobra, no to lecę.
Dobra, i uwaga.
No i unikat. Nie najlepiej zaczynamy, ale daję ci fory.
Dobra. Dobra, czyli jeden punkt dla ciebie, teraz moja kolej. Też unikat, czyli jest 1-1.
Dobra, no to lecę z następnym. O, ten sam unikat.
<laughs> Czyli jest 2-1, to teraz pewnie znowu mi spadnie unikat. No pewnie i jest 2-2.
Dobra, numer 3. Aha, brak łupu.
O, czyli jest 2-2, 2, tak, 2-2 i teraz ja otwieram i jest 3-2 dla mnie, aha, czyli jak na razie prowadzę.
No to ja lecę z czwartym, muszę gonić. No i nie dogonię. Znowu brak łupu.
No to teraz ja lecę z czwartym i <laughs> hero! Czyli czekaj, mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć punktów już.
Ja otwieram piąty i brak łupu, ale spokojnie widzowie, to wszystko pod kontencie jego w ostatnim mieczyku legenda.
Zaraz będzie ten, zaraz będzie... Dobra, to czekaj, czyli ty otworzyłeś i miałeś brak łupu, ja otwieram piąty i brak łupu, czyli dalej mam 6 punktów. Ty masz ile?
No to lecę dalej.
3 punkty?
Ja mam 2 punkty.
A, 2 punkty.
2 razy tasak do ziół. No i trzeci tasak do ziół. Nie wiem, czy to jakiś znak.
O, może nadrobisz unikatami. Może nadrobisz unikatami. Dobra, ja otwieram szósty i brak łupu, czyli u mnie się zatrzymało trochę.
No, a ja znowu unikat.
Czyli masz 4 punkty, ja mam dalej 6.
Tak jest.
Dobra, i otwieramy kolejne, no i brak łupu. No i mi zostały 3 mieczyki i brak łupu. Czyli mam dalej 6 punktów.
To ja bym poprosił jakiś heroik teraz. No i nie dostanę. Piąty unikat. 5 unikatów na 8 mieczyków? Nie najlepiej.
Dobra, ale wiesz, zaraz mnie dogonisz, bo ja mam 6 punktów, bo to hero, zaraz się skończy przewaga z hero. Dobra, otwieram ósmy i brak łupu znowu.
No i to mi się podoba. To nie tak, że wyłączam ci łup. Kurwa, sobie też włączyłem brak łupu.
<laughs> Dobra.
To teraz został przedostatni mieczyk i co nam odda? Unikat, dobra, 7 punktów, może mnie nie dogonisz.
Dobra, no to musi heroik wypaść. I... No i dupa.
Czyli co?
Czwarty tasak do ziół.
Czyli masz łącznie 4 punkty, czy 5?
Cześć.
Masz 6 punktów i już skończyły ci się mieczyki, teraz mój ostatni mieczyk i uwaga...
Tak.
Unikat kolejny do kolekcji. No i przechodzimy teraz na Marlot. Dobra, to co? To ty zaczynałeś wcześniej, teraz ja zaczynam. Lecę z pierwszym sercem. I uwaga... Pusty. Kurde.
No mój też pusty.
Dobra, to ja lecę drugi. Heroik!
Kurde, to już tracę 5 punktów.
<laughs> Ale deklasacja, to czekaj, mam 8, 9, 10, 11 punktów już.
Hola, hola, nie rozpędzaj się z tą deklasacją. No, ja unikat.
Dobra, to ja lecę kolejny. Unikat, dobra. Jest dobrze, może pierwsza runda zostanie wygrana przeze mnie.
No, ja również unikat.
Też unikat, tak?
Tak jest.
Dobra, no to lecimy dalej. Pusty. Ajajaj.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, gonimy. Da, gonimy, też pusty. To, żebym pogonił.
Dobra. Zostało mi teraz już 11 serc i pusty. Ajdź.
No, ja również pusty.
Dobra, dobra, to teraz tak. Kolejne. Unikat znowu, dobrze, dobrze. Już nie wiem już ile mam tych punktów, bo sobie nie poprzerzucałem je do jednej torby.
Cholipka. Pierścień szybkości fanatyka.
O, no i to jest unikat, okej, już się bałem, dobra.
Tak jest, unikat.
Ja otwieram kolejny i kolejny unikat. Ej, dobrze to idzie. Raz, dwa, trzy, cztery unikaty.
Nie no, czego się bałeś? Legi to buty, pamiętaj. O, no ja strzałki unikatowe.
No.
Ale spokojnie.
Dobra.
W ostatnim sercu zobaczysz notifa na klanowym.
Ile ci zostało serc? No dobra.
9.
No to mi też 9, to otwieram. Siup. Unikat kolejny.
No to ja lecę ze swoim. Brak łupu.
Oj, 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 tutaj poważna deklasacja, jak widać.
Pokczam.
<laughs> No, a brak łupu. No, zesrałem się z tą poważną deklasacją.
Brak łupu. Ej no, come on, heroika nawet nie wydropię?
Dobra.
<laughs>
Ja mam znowu brak łupu, także masz szansę jakąś.
Nie no, nie jakąś, jeszcze jest 7 serc, spokojnie. O, unikat i już jeden punkcik odrobiony. Jeszcze nie wiem ile, ale pewnie z 7-8 zgaduję.
No, zaraz to podliczymy, nie? Dobra, otwieram i zostaje mi 5 serc i kolejny unikat. Wow.
Na kogo my oszukujemy, nie będzie czego liczyć, bo ja zaraz tu legendę otwieram. O, jest heroik, jest progres, jest progres.
O, dobra, otwieram kolejne serce i kolejny unikat.
To jest...
No dobra.
No, ja też niestety dostałem unikat.
No, ja mam ich więcej niż ty, także wiesz, dobra. Zostały mi 4 serca i teraz zostaną 3 i co nam... O, puste. Dupa, zesrałem się.
No, dlatego mówię właśnie niestety. I kolejny unikat. No, tutaj powolutku, powolutku odrabiam.
Nadrabiasz, nadrabiasz. A wiesz, teraz jest ta już niepewność, bo my nie wiemy, czy idziemy łeb w łeb, czy ja mam przewagę, czy ty masz przewagę. I to wszystko się okaże, jak podliczę te punkty, nie? Dobra, otwieram serce i puste.
No. Dobra, to teraz proszę heroik. Jest heroik! I to na wojownika, tak jest.
O nie.
Tak jest.
GRK?
Nie no, półtora ręczna.
Znaczy ten, półtora ręka...
Tak jest.
O, no to ja właśnie też ją zrobiłem jako pierwszą. Dobra, i uwaga, zostały mi 2 serca, a teraz zostanie tylko jedno i puste.
Potężne bronie z Marlot 0,62 SA.
No.
O, a ja unikat.
Kurde, ej, ja się teraz boję, że ty już ten, mnie dogoniłeś, ale ja wiesz, ja tego nie wiem, bo mi nie policzyłem tych punktów.
Jest taka szansa, ale nie wiem.
Dobra, zostało mi ostatnie serce, proszę. Leguwa, legenda. Taki piękny dotyczek. Kurde, unikat, ale no unikat, chociaż coś.
Ile miałeś heroików teraz w tej turze?
Jedno. Jeden.
Ja miałem też jeden, a po pierwszej turze traciłem 2 punkty, więc myślę, że chyba konkurencja jest moja. I unikat na sam koniec. Bardzo mało pustych miałem. Na samym początku chyba tylko 3 albo 4.
Dobra, ja czekaj. Ja policzę, ile łącznie mam punktów. Policzymy, ile mamy punktów i zaraz się widzimy na podsumowaniu tej rundy. Dobra, podliczyliśmy wszystkie punkty, widzowie, no i ogólnie okazało się, że tutaj potężny włodarz, potężny ZSP wygrał tą konkurencję. Zdeklasował mnie jednak. On miał 21 punktów łącznie z tych unikatów i heroików, a ja miałem tylko 19, więc 3 punkty różnicy. Jakby tutaj zamiast pustego było herko, no to bym to wygrał, ale tak to co, mogłeś się zesrać najwyżej. Dobra, no to co, pierwszą rundę wygrałeś ty i przechodzimy do kolejnej rundy, więc stepnijmy się teraz do miasta, żeby to ustalić. Pozwólcie, że przerwę na chwilę tą rywalizację, bo ostatnio na MargoCampie dostałem kody, które mogę rozdać wam, widzom, i dlatego ogłaszam giveaway. Aby wziąć udział w konkursie, musicie zostawić subika, łapkę oraz komentarz, w którym napiszecie jakikolwiek owoc. A ja za około 3-4 dni to po prostu rozlosuję i na karcie społeczności na moim kanale dam wyniki tego giveawaya. Powodzenia! Dobra, i przechodzimy teraz do drugiej konkurencji, drugiego zadania, którym będzie PvP, Best of 3, nie, Best of 5, no do trzech wygranych po prostu pomiędzy naszymi tutaj 210 levelami. Ja trochę przekalkulowałem, no bo myślałem, że masz mniej legend ulepszonych na plus 5. Proszę cię tylko o jedno, nie bij dwułapą i chodzimy, idziemy do rana.
Nie no, ale że Squllowski sam sobie wymyślił konkurencję i już szuka wymówki, jeszcze się nie zaczęła.
Dobra, dobra.
Wstyd.
Jak ja wymyślałem to zadanie jakiś miesiąc temu, to myślałem, że masz mniej legend na plus 5, bo specjalnie szukałem takiej twojej postaci, na której walka by była w miarę wyrównana, a jednak jak widać nie jest. Ale czekaj, zanim...
Bez błoga się bijemy?
O to miałem spytać, czy zakładamy jakieś błogo, czy nie?
Nie no, dawaj bez.
To czekaj, to sobie chociaż płomienne ubiorę, bo ty mnie pewnie gierko będziesz bić. O Jezu, 23 SA, to wiesz co? <laughs>
Zaspoileruję ci, że tak będę cię bił gierką, bo nie mam innych umek zrobionych.
Dobra, no to co, no to zaczynamy. Pierwsza walka.
Jazda!
Boję się tylko, że ja nie mam tej fizycznej osłony, bo chciałem zostawić sobie dotyk. Czekaj, już mi klątwa jakaś siadła, czy co to było? Dobra.
Szczerze mówiąc, nie wiem, jakie mam tu umki, bo bardzo dawno je robiłem, ale zdziwię się, jeśli wygrasz je chociaż jedną walkę.
O, ten cebek! Oła.
Jak to krytyk był zwykły.
To był kryt? Kuźwa, to takie mocne kryty walisz z tej gierki.
Oczywiście.
To jesteś niepoważny.
No a jak silny wojownik.
Zaraz mi OR-kę przebijesz, ja już się lekam tutaj, żeby mieć cooldown. Aha, i mi jeszcze energii zniszczył.
Ej, no nie, nie idzie ci tak źle.
Dobra, jesteś po RC. Ja jestem też po RC.
Myślałem, że to będzie do jednej bramki.
Czy panca ci zniszczyłem? Chyba nie. Dobra, muszę rozpraszać. Kurde.
O Jezus, oślepienie.
Dobra, to tyle dobrze, że to oślepienie siadło. I teraz albo cię wywalę tym podstępnym, albo ty mnie wywalisz krytem.
Mam dwie tury.
Dobra, ale nie weszła gierka i masz dwie tury.
A, no dobra, no to co, chyba wygrałeś.
O, oślepa uratowała chyba. Chyba że unik.
No.
O, no i wygrałem.
O, wygrałem.
Dobra, widzowie, widzicie? Pierwsza lekcja, nigdy nie lekceważcie rywala.
To ja może, żeby for content zmienię teraz trochę ekwipunek, ubiorę to, a zdejmę to. Dobra.
To ja for content nic nie zmieniam.
Dobra, ja się tu nie skupiłem na walce w ogóle. Walnę ci błyskawicznym misklikiem, super.
Dobra, bo ten mój wojownik to nie jest za silny. Aha, ja już po RC jestem, ale...
Jesteś już po ORC. Ale masz CBK weku? Ty masz CBK weku?
Nie mam, zdjąłem.
A, na szczęście.
Ale deklasacja, widzowie. No tak naprawdę mu daję fory.
Dobra, to ja sobie odpalę. A dotyk ci się od teraz.
Nie, nie daję. Dotyk anioła. Drugi.
Dobra, ja się leknę. Podstępne.
Status klątwa.
<clears throat> Oślepienie ci siadło, ale gierka ci powinna zjeść. Zjadła. Czyli jest 2-1.
Stary, no to było bez podjazdu.
Ale popatrz się.
To było bez podjazdu. Jak 2-1? 2-0.
A, 2-0, sorry, no. Ja zawsze w ogóle mam tak, że się mylę w tym podliczaniu punktów.
Chyba że dostałem jakiś gratisowy punkt.
Dobra, to możemy tak zrobić, albo nie, dobra, nie no.
Nie, no nie, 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 nie.
<clears throat> Najwyżej wiesz, zdeklasuję cię na dwóch przedziałach, albo ty mnie zdeklasujesz na drugim.
To ja muszę tutaj muszę coś pomyśleć w takim razie nad moim ekwipunkiem.
Dobra, to ja zostawię to, co było, ty se możesz pokminić.
No ale ja nic tu nie wykminię zbytnio. Nawet mi się nie chce jakoś super kminić. Dobra, bijemy jak jest.
Dobra, to ostatnia runda.
Frajgę RNG. Co ty masz w ogóle na tym tancerzu?
V.
Co ty nosisz?
No więc tak, wcześniej ci biłem Ja cię biłem tak.
Aha, full lega.
Pierek z Bergemony, naszyj płomienny z Sadoli, łapy z Sataniela, zbroja taka jak masz na profilu, buty tak jak masz na profilu i hełm z przyzywacza. A teraz po prostu zmieniłem na dotyk...
Nie, no to całkiem fajnego tego tancerza masz.
A teraz zmieniłem na dotyk z Dema i fizyczną z Lulukawa. Ej, bo my tu tak gadu gadu, ja się nie skupiam na walce, a ty już mi kurde tutaj ten, ale...
Zagaduję, zagaduję go.
No to jest specjalnie, to tak wymyślił sobie. Dobra, ja na dotyku się leknę.
Tak jest, tak jest. Przejrzał mnie.
O, podstępne ładne siadło z krytem.
Ja cię trafić nie mogę. Ciekawe, czy mam w ogóle obniżanie uników w umkach wzięte. Jest szansa, że nie mam.
Czekaj, ile ja ci panca zniszczyłem? Dwa koła, to może starczy. Tylko że mi zaraz OR przebijesz.
Jest niemała szansa, że nie mam.
O, dobra.
No dobra, ja tu mam jakąś kamienną, ja nie wiem, czy to nie są jakieś umki pod tankowanie tego.
Oj, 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 to chyba wygrasz teraz.
Oj, klątwa OR.
Teraz chyba wygrasz.
Nie, klątwa OR.
No, ale ja już byłem po ORC. Jeszcze mi kryta walnąłeś na takie zwieńczenie. Czyli jest 2-1, ej, to jeszcze może się ten. To jeszcze może się wszystko zmienić. Dobra, to bijemy się trzeci raz. Dobra, teraz spróbuję zrobić trochę inaczej. Ja tu mam tylko 23 SA na tym zestawie. Czekaj, ja byłem po ORC, czy co mi to wyskoczyło?
O, wystarczy, żeby zdublować takiego woja.
Dobra, o, klątwa, pięknie.
Oj, klątwa oślepa, ale dużo tur straciłem.
Ale patrz tyle, ile ty mi z gierki bijesz w ogóle. Ja płomiennego nie mam i ty mi zabierasz 3 koła z gierki. O, ja już jestem po ORC czy przed OR-ką? Przed OR-ką, ale ty sobie wziąłeś...
Za dużo tur straciłem, teraz dubla dostaję. O, oślepa, dobra, ta oślepa.
O. Nie przebijesz mi OR-ki, o Jezus. Musi mi dotyk siąść, musi mi dotyk siąść, albo ginę, bo nie wiem, czy zdążę się opatrzyć.
No zobaczymy, zobaczymy.
Oj, chyba GG.
Oj, oślepienie.
Oślepienie, nie no, jeszcze są szanse, oślepienie.
No, czyli jest 2-2 teraz.
Comeback, comeback widzowie. Tak jak w pierwszej konkurencji też początek był słaby, ale nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz.
Czyli teraz... Dobra, ja się tu leknę. O, jakaś karetka jechała. Pewnie po mnie, bo się wywaliłem z wojownikiem.
<laughs>
Finałowa walka z ZŚP. Możesz atakować, bo ja nie mogę, jak mówiłem.
To już nie Redno, to już ZŚP. Brzmi poważnie.
To jest potężny włodarz, nie? Dobra. <laughs> I oślepienie na start, pięknie.
Kurde! Mogłem poddymić jakąś dwurękę wziąć na sam koniec, tak dla jaj. Ale biję cały czas tym samym, bo tak to jest, jak się jest leniem i nie robi umek.
O!
No, początek słabiutki, ojoj, ojoj, początek słabiutki.
O, oślepienie.
O, coś weszło?
Kurde, nie zauważyłem oślepy chyba.
Nie, krytyk tylko.
A nie, oboje mamy oślepę na sobie. Ty nie miałeś?
O, dwa krytyki. Nie, ja nie miałem.
Ojć. Nie podoba mi się to.
O!
Nie podoba mi się to.
Mocne, podstępne.
Nie podoba mi się to.
Jest dotyk. Chyba to mamy, widzowie. Musiałby tu ładnie podkręcić, żeby to ugrać.
Ajajaj, chyba dyntka. Chyba dyntka.
Chociaż klątwa, klątwa.
Chociaż klątwa. Ale patrz, ty mi wierzysz, ile ty mi wierzysz z 5% z gierki, a ja płomiennego nie mam, bo stwierdziłem, że nie biorę.
No mam 3 staki teraz na zdruzgotaniu, więc raczej kończymy tę walkę. Tak jest, tak jest.
Aj.
Mamy to. Zwycięstwo!
Czyli drugą rundę też niestety wygrywa zbyt potężny Red Note. Kurczę, blaszka, bo zaraz nam się wyzwania skończą tutaj.
Dzień dobry, to ja.
<clears throat> Dobra, no to co? No to przechodzimy zaraz do kolejnej rundy, gdzie się widzimy z wami w Nithal. Przechodzimy teraz do trzeciej rundy, miejmy nadzieję, że oby nie ostatniej. I ta runda to będzie... Aha, czekaj, ja muszę najpierw się do niej przygotować i odpalić timer. Timer, o, Ideolo już się ustawił na 5 minut, bo w tej rundzie będziemy rywalizować o to, kto zbije większą ilość E2 w 5 minut. I...
Dobra, a jeszcze zanim się zacznie, to mam pytanie.
No.
Ale tą postacią, czy mogę lognąć na jakąkolwiek inną?
Możesz lognąć na jakąś inną. Główny warunek jest taki, że możesz teleportować się tylko kamykami do miast i używać planu astralnego. Nie możesz używać żadnych zwojów na SK, nie wiem, kulek na sektę, KCS-ów na mrozy i tak dalej. Możesz tylko poprzez zajście z buta na E2.
Czyli jak dobiegnę na E2 zbiję, mogę wytepać do Ithan?
Możesz, możesz, jak najbardziej.
Okej, dobra.
Albo na kwiaty, albo gdzieś. Dobra, to...
To ja absolutnie nie mam pomysłu, na co ja pójdę, także nie wiem, będę improwizował.
Dobra. To zaczynamy za 3, 2, 1... Start. O, nabija się czas, dobra. Ja już logam tutaj szybko. Ja tam coś sobie przygotowałem mniej więcej, tobie też zresztą chyba napisałem, jak to może wyglądać, żebyś ewentualnie się na to mentalnie przygotował.
Tak, tak, ale absolutnie o tym nie myślałem.
Ja mam taki ogólny zarys na to, gdzie mogę się wybrać. Aha, <laughs> kamyki do Ithan w scooldownowane, także trochę to...
A ja...
A nie, jestem w Ithan na szczęście.
Mały fail?
Jakby to teraz zrobić? Zrobimy może tak, że najpierw se pójdziemy... Najpierw se pójdziemy tu, dobra. Ej, kuźwa, bo się tutaj...
Ło, już minuta minęła.
Bo się tak okaże, że my nie zdążymy w ogóle E2 zbić, zanim się skończy nam czas. To najwyżej zrobimy bonusowe, nie wiem, 2-3 minuty. Aha!
Nie no, jakąś zdążymy.
Ty idziesz na to samo.
Siema! O, mamy go, mamy go, widzowie!
Nie! No.
I to nie fajne, to nie było miłe.
Nie przygotowywałem się, bo nawet o tym nie myślałem.
No właśnie chciałem iść na SK, bo tam jest najwięcej E2, ale...
A nie, myślałem, że trochę inaczej to rozegrasz, jak widziałem, że na... Halo, czemu mi gierkę wywaliło? Że logłeś na 214. Ale no dobra.
Czekaj. Szukam, czy mam tu jakiś TP do miasta, ale nie, no to muszę jedynie spróbować coś na sekcie zbić w takim razie.
Ta sekta może dobrze.
Właśnie popatrzyłem na lootloga i widziałem, że SK jest niezbita, a sekta jest zbita niestety, ale...
O, to nie myślałem o tym.
No właśnie, ja o tym pomyślałem.
To akurat 200 IQ.
No, ale widzę, że God i Ananiel jest zbity, ale Sataniel i reszta może nie jest.
Aha. Dobra, przytrollowałem. Ale on nie wie.
Ale jest jeszcze mysz, jest jeszcze mysz, jest jeszcze mysz.
Przytrollowałem i to mocno, ale on o tym nie wie.
Ja dowiem się dopiero, jak będę to montować pewnie. <laughs>
Dobra, to ci powiem. Ja niepotrzebnie tutaj 106.7 szedłem, teraz mi wszystko bije.
Dobra, mysz już stoi. W ogóle bardzo fajne, że są żółte mapki, to nie muszę tam zapierdzielać, żeby sprawdzić, tylko mogę od razu pstryk po wejściu na mapę. Za to fajnie plusik, super.
Ale nie wiem, czy ten mój ruch był taki dużo IQ. No bo zbiłem te elitki i ja nie wiem, gdzie iść teraz.
Co, zbiłeś SK całe?
Przecież... Tak, wszystko jest daleko. Tak mi się wydaje, że wszystko jest daleko. Chyba że...
Dobra, ja zbiłem pierwszą E2, ty zbiłeś ile E2 już?
Dobra, mam pomysł jeden.
Ile E2 już zbiłeś?
4.
No to ja dopiero jedną, a została minuta 58. Kuźwa, ej, ja nie zdążę chyba całego i sekty zbić i chyba to ugrasz.
No ja mam pomysł jeszcze tylko na dwie dwójki, tak naprawdę, żeby zbić. Ale nie wiem, czy na nie zdążę.
Ja po sekcie to sobie jedynie mogę lognąć na postaci i zobaczyć, czy gdzieś nie jestem na jakieś E2 wylogowany na 8-3. To jedyne, co mi zostało teraz tak naprawdę. No nie wiem, czy w ogóle zdążę zajść na Sadolię i Sataniela, bo została minuta 30. Kurde, jednak mogłem 10 minut ustawić. Dobra, o ile Sadolia jest niezbita, będę mieć dwie. Dobra, Sadolia stoi szybko, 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 bo jeszcze Sataniela zbijemy i Bergemonę i będą 4 wtedy. I może jak się uda to Zufa, to będzie 5, a ty masz ile?
Ja mam 4 cały czas.
Dobra, została nam minuta ostatnia, ojć, ojć.
Uuu, to ja nie wiem, czy ja na piątą zdążę.
Ja nie wiem, czy ja zdążę na czwartą.
Przytrollowałem?
Ja nie wiem, czy ja zdążę na czwartą. Zbiłem na razie dwie. Teraz idę szybko na Sataniela.
Dobra.
Jak mam 50 sekund na to, żeby zbić Sataniela i Bergemona, o ile stoją. Jak coś nie stoi, to już jestem martwy, to już jestem dead po prostu. Bo tutaj widzę, że Ananiel i Gotardus dopiero za 2 minuty respią. Dobra, Sataniel stoi szybko, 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 szybko.
Jak mi tak powiedziałeś, to pierwsze, co mi przyszło do głowy, napisać gdzieś na tym, że dawaj tepnij do kogoś, żeby ci wybił, ale nie, no taki nie będę.
30 sekund, żeby zbić Bergemonę. O ile ty nie zbijesz twojej E2, to...
30 sekund zbiję.
O, Demonisa znalazłem w ogóle, to można się potem na niego przejść. W korytarzu zagubionych marzeń.
Dobra. Bonusowy content. Zbiję tą dwójkę.
Bonusowy content. Oj, no to chyba wygrałeś. To chyba będzie 3-0, deklasacja totalna. Bo ja już nie zdążę na piątą E2.
Dobra. Podługa zbiłem czwartego. Chciałem iść jeszcze na Amuno, ale na Amuno raczej nie zdążę.
7, 5, 4, 3. No, 4 E2, a ty masz 5. No to niestety.
O, nawet mi coś pika tutaj. No niestety, w tym odcinku nie poszło mi najlepiej. W tamtym przynajmniej walka była łeb w łeb, tutaj zostało 3-0 zdeklasowane. Taki bonusowy herosik.
Tylko ja nie mam kulki na SK.
Kulki na SK?
Ej, na STS, przecież. I biegnie.
On jest na tym, na korytarzu, to może z przyzywacza się udać na niego, jak masz KCS-a. To jest korytarz ostatnich nadziei pod przyzywaczem mapa.
Jednak nie takie 200 IQ. Już przybiegłem z przedsionku.
Dobra, tutaj na drugą stronę. <clears throat> Czekaj, kto jeszcze na to idzie? Idzie Covert, idzie Sunrise. Pozdrawiam oczywiście tutaj wszystkich bardzo serdecznie. Idzie Tirvan. Czekaj, tu nie było, dobra, to na Unii było klepanie. Tutaj nie ma klepania, ale wylot mój. No i teraz legenda for content. Ajajaj. Legówy nie ma, niestety. No i co? No i właśnie, jeszcze nagroda, jeszcze nagroda.
Nie, no już tak nie jest łatwo.
Za wy uczciwe.
To jest jakaś nagroda?
No pewnie, ja tu przygotowałem sobie pewną nagrodę. Chodź, logaj szybko na 300 na Hades.
Ulala.
Ja tu mam przygotowane takie coś.
Ulala.
I najlepiej, żebyś to zrobił na odcinku, żeby jeszcze był dodatkowy content. Lognij sobie do tego Nithal na 300.
Logam, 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 jestem, witam.
Dobra, chyba to dobrze przepisałem. Masz tutaj na Discordzie, wysłałem ci kodzik z Margo Campa, który jest twoją nagrodą za wygranie tej konkurencji. Jeżeli wy, widzowie, też chcecie wygrać taki kodzik, to jeżeli dobrze oglądaliście, to w trakcie tego odcinka pojawiła się wstawka, w której wyjaśniam, jak można wygrać taki kodzik z Margo Campa ode mnie. Także jeżeli ktoś nie oglądał albo przeskipował na sam koniec, to zapraszam do oglądnięcia jeszcze raz. A teraz ty możesz sobie go tam skopiować, wpisać i zrobić opening na twoim jakby ekranie. To tam można wygrać.
Ja nie wiem, czy ja już nie używałem tego kodzika z Margo Campa, dwóch chyba nie można użyć, nie?
A to nie wiem. Przekonajmy się.
Wydaje mi się, że nie można, ale zobaczymy. Jeśli nie można, to co? To może dorzucisz jeszcze jeden dodatkowy kodzik dla widzów.
No to tak, dorzucę, dorzucę.
Dla mnie wystarczającą nagrodą jest to, że się świetnie bawiłem.
Czyli co? Nie, ostatecznie nie możesz, czy jak to wygląda z tym?
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, niestety.
Aha, nie możesz, dobra. No to to przekreślę. Ja sobie tutaj zapisałem, że dałem to tobie. No to ktoś z was, widzowie, po prostu wygra sobie ten kodzik, który miał trafić pierwotnie do potężnego włodarza tutaj. No i co?
No.
Dziękuję ci serdecznie za wzięcie udziału w tym oto odcinku, kurde. Mam nadzieję, że ci się podobały te wyzwania.
To ja bardzo dziękuję za zaproszenie, bawiłem się przecudownie. Wyzwania fajne. No i co mogę więcej dodać? No szkoda tylko, że się tak szybko skończyło.
No, zostałem zdeklasowany trochę, no.
Przepraszam, przepraszam was, widzowie.
Więc widzicie, widzowie, przynajmniej, że to nie jest w żaden sposób ustawione, bo nawet jeżeli ja wymyślam te wyzwania, to i tak zawsze osoba, która jest przeciwko mnie, to zazwyczaj wygrywa. Także ja jestem beznadziejny w to, nie jestem za dobry, jak mówiłem. No i co? No i chyba to by było w tyle w tym odcinku. Tutaj macie w lewym górnym rogu pokazany kanał Rednote, możecie tam wbić, on tam fajne miksy legend wrzuca i czasami też zdarzają się jakieś konkursiki, z tego co pamiętam. A ja tobie, widzu, bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że ci się spodobał. Serdecznie zapraszam do zostawienia łapki w górę, komentarza, subika z dzwoneczkiem. No i co? No i żegnam się z wami i żegnam się z tobą, Note. Siemano!
Na razie.